Wojciech Młynarski. Żniwna dziewczyna. Marzyła mi się ta dziewczyna, jak się po pracy marzy świętom. Nade mną błękit się rozpinał, pachniało wrzosem i pachniało miętą. Przybiegła do mnie roześmiana po niesprzątniętych z pola kłosach. Przybiegła lekka i zdyszana, i całkiem bosa, i zupełnie bosa. Szukali jej w brygadzie żniwnej wszyscy działacze, wszyscy żeńcy. A ona miała oczy piwne i burzę włosów, i nic więcej. Mierzwił się łan jak morska fala, gdy południowy wiatr się zrywał. Okrzyki żeńców cichły z dala i były żniwa, były piękne żniwa. Odeszła sobie ta dziewczyna, odeszła w dal przez łan niezrzęty. Nade mną błękit się rozpinał, pachniało wrzosem i pachniało miętą. Zniknęła mi na pola z kraju w chabrach, konkolach i lwich paszczach. Cóż, takie rzeczy się zdarzają przy żniwach zwłaszcza. Ach, przy żniwach zwłaszcza. Ja także będę ją wspominał. Aż do tej chwili, gdy bez słowa wśród zboża zjawi się dziewczyna, zupełnie bosa i zupełnie nowa. Zupełnie bosa i zupełnie nowa. Bossa nowa.